To, co w grach serii GTA jest niezwykle istotne, przez to też zawsze dopięte przez studio na ostatni guzik, to relacje między postaciami. Niesie to za sobą zarówno wady, jak i zalety, no bo o ile z przyjemnością patrzymy na relacje Tommy'ego Vercetti z Ernestem Kelly, to w przypadku zdrady CJ'a przez Big Smoke'a no i Rydera dopada nas olbrzymi smutek. Jednakże, aby klimat gry był zachowany na najwyższym poziomie oraz żeby emocje gracza zmieniały się jak w kalejdoskopie, gra musi dostarczać różnych bodźców. Dlatego też twórcy zawsze w tym wszystkim poszukują złotego środka i starają się wrzucić do swojej produkcji momenty, gdzie gracz raz jest wkurzony, innym razem smutny, a jeszcze innym wesoły, jak gdyby właśnie dowiedział się, że trafił szczęśliwy los z wielką wygraną na loterii. Dzisiaj w związku z tym krótkim wstępem przyjrzymy się znajomości Kena Rosenberga oraz Tommy'ego Vercetti. Znajomość ta dostarczyła nam z całą pewnością wiele odczuć, gdzie w większości były to odczucia z kategorii tych pozytywnych, lecz sam jej koniec do takowych niestety nie należał. Siadajcie zatem wygodnie, a ja życzę Wam udanego seansu. Jak też tytuł dzisiejszego odcinka sugeruje, postaramy się odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego Tommy Vercetti przestał się przyjaźnić z Kenem Rosenbergiem po wydarzeniach z GTA Vice City. Z kolei nasza analiza będzie oparta zarówno o wydarzenia z GTA Vice City, jak również GTA San Andreas. Zaczynając wątek od samego początku, to znajomość Kena oraz Tommy'ego sięga już samego początku GTA Vice City. Ken Rosenberg, pełniący funkcję zaufanego prawnika mafii Forelli, zostaje poproszony o doglądanie transakcji narkotykowej w dokach. No i właśnie, tutaj jeszcze korzystając z okazji, to zapraszamy Was do obejrzenia naszego filmu poświęconego transakcji narkotykowej w Viceport, jeżeli oczywiście chcecie dowiedzieć się o niej znacznie więcej. No a powracając już do tematu, to wraz z Kenem do Vice City zostaje wysłany także Tommy Vercetti wraz z dwoma żołnierzami rodziny Forellich. Ekipa miała bowiem przeprowadzić wymianę i rozpocząć ekspansję Florydy na polecenie Sonny'ego Forelli. Koniec końców, jak wiemy, transakcja nie poszła zgodnie z planem, a obaj mężczyźni, czyli Tommy oraz Ken, cudem uszli z niej z życiem. Od tego momentu, chcąc przetrwać i nie dać się rozszarpać rozwścieczonemu Sonny'emu, mężczyźni musieli zacząć współpracować, obiecać bossowi Forelli, że dowiedzą się, kto stoi za sabotażem, no i przemyśleć, jak rozpocząć poszukiwania. Kolejne misje fabularne, które Tommy przyjmował od prawnika, miały na celu przede wszystkim odnalezienie sprawców nieudanej transakcji oraz odzyskanie utraconych pieniędzy wraz z towarem. Zrozpaczony prawnik użala się nad sobą i przestaje pokazywać się publicznie, bojąc się o swoje życie. Natomiast Tommy poszukuje odpowiedzi w związku z nieudaną wymianą w Viceport, nawiązując kontakty z wieloma ważnymi osobistościami w przestępczym półświatku. Kolejnym problemem jest to, że rodzina Forelli coraz bardziej naciska na Kena, który obawia się, że mafiozi mogą przylecieć po niego w każdej chwili. Ta reakcja wydaje się być jednak bardzo wyolbrzymiona. Argumentem przemawiającym za tym jest fakt, że wysyłanie ludzi po to, żeby zabić nieudolnego prawnika, jest pozbawione jakiegokolwiek sensu, ponieważ problem pieniędzy nadal nie zostanie rozwiązany.
Racjonalnym więc posunięciem jest naciskanie na takie osoby z bezpiecznej odległości oraz wymuszanie na nich przysług, ponieważ dzięki temu organizacja może wiele zyskać. Warto też przy okazji tego wspomnieć, że obaj mężczyźni rzeczywiście angażują się w pomoc lokalnym biznesmenom, takim jak Avery Carrington, aby rozwijać swoje koneksje wewnątrz Vice City i zwiększyć szanse na to, że problem pieniędzy zostanie w końcu rozwiązany. W następnych tygodniach Tommy Vercetti oraz Ken Rosenberg zaczęli zajmować się kwestiami bardziej biznesowymi. Dzieje się tak, ponieważ Tommy zamordował Ricardo Diaza i założył własną przestępczą organizację. Swoją drogą sama śmierć Diaza dała obu panom wiele możliwości, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu. Ken Rosenberg krótko po śmierci barona kokainowego zaczął uważać, że najlepszym sposobem na przekonanie lokalnych biznesów do płacenia haraczu za ochronę jest przekupienie ich, co nie oszukujmy się, raczej nie byłoby zbyt dobrym rozwiązaniem.
Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection. Oh, we could try bribery. Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared.
Wymaga to bowiem odłożenia środków finansowych, co uniemożliwi jednocześnie inwestowanie w bardziej przydatne cele, takie jak nieruchomości czy negocjacje z innymi organizacjami przestępczymi. Po zakupieniu imprezowej oazy, czyli klubu Malibu, Kenowi drastycznie zmienia się podejście do życia. Mężczyzna zapomina o długu, który ma wraz z Tommym wobec Sonny'ego Forelli. Naszym oczom ukazuje się wówczas metamorfoza, w której jesteśmy świadkami przemiany Kena z nieudolnego prawnika i tchórza na narkomana i alkoholika, gdzie jego nałogi są co więcej fundowane m.in. z kieszeni Tommy'ego Vercetti. Ilekroć przechodzimy jakąkolwiek misję dla asetu Malibu Club, możemy wielokrotnie zauważyć dziwny sposób mówienia Kena czy wciąganie kresek kokainy. Ostatecznie Ken Rosenberg wrócił do żywych, kiedy naglił go zniecierpliwiony Sonny Forelli, który poinformował Kena, że przyjeżdża do Vice City. W prawniku znowu można było zauważyć duży strach i przerażenie. Koniec końców konfrontacja ze swoim pracodawcą dla obu panów, czyli Tomiego i Kena, zakończyła się pomyślnie. Mając pod ręką osobę, która była lojalna do samego końca, Ken Rosenberg został bliskim wspólnikiem w gangu Vercettiego i niewykluczone, że był tam prawą ręką samego Tomiego Vercetti. Przejdźmy sobie w takim razie teraz do wydarzeń na moment przed GTA San Andreas, mianowicie do filmu The Introduction i przeanalizujmy go. Zaczynając od samego początku, niestety kolejne lata nie były dla Rosenberga tak kolorowe. Tommy Vercetti z biegiem czasu coraz bardziej zauważał narastający problem z zażywaniem narkotyków u swojego wspólnika. To powodowało, że Ken nie był w stanie na trzeźwo myśleć, a w konsekwencji stał się całkowicie bezużyteczny. Nie dawał nic od siebie, a jedynie korzystał z przyjemności i luksusów, popadając w nałóg.
Tommy, hey, Tommy, look at this. This is great. I've got us this minibar installed.
We got a whole bar downstairs, Ken.
W pewnym momencie dowiadujemy się, że Ken był na odwyku, gdzie najprawdopodobniej został skierowany właśnie przez Tommy'ego Vercetti. Jednakże z boku wygląda na to, że ta prośba miała być tylko wymówką do tego, żeby zakończyć znajomość. Tommy Vercetti mógł po prostu nie mieć skrupułów, żeby spojrzeć Kenowi w twarz i powiedzieć mu, że to koniec. Jakby nie patrzeć, obu mężczyzn łączyła długa znajomość, no i przyjaźń. Inną kwestią jest to, że Ken stracił prawo do wykonywania zawodu prawnika, bowiem najwidoczniej władze dowiedziały się o jego powiązaniach z przestępczością oraz narkotykami. I chociaż Ken poszedł na odwyk, niestety został zupełnie sam. Kiedy prawnik próbuje się skontaktować z Tommym Vercettim, jego dawny przyjaciel nie odpowiada, ponieważ woli całkowicie się od niego odciąć. Oczywiście oburzenie ze strony Rosenberga jest jak najbardziej zrozumiałe, ponieważ nie dostał żadnych wyjaśnień. Sam nawet wspomina o tym, że pośrednio przyczynił się do tego, że Tommy Vercetti jest na szczycie. Postępowanie Tommy'ego w stosunku do Rosenberga można ocenić dwuznacznie. Racjonalne wydaje się pozbycie współpracownika, który nie wykonuje należycie swojej pracy. Jakby nie było, przez takiego pracownika cała organizacja spowalnia swoje funkcjonowanie, a w organizacji powstają pewne luki. Można więc wiele stracić, zwłaszcza kiedy takie osoby są na wysokich stanowiskach, takich jak prawa ręka szefa.
We need a stick-up man, you know one?
Hey, Tommy, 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 this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick 'em up, stick 'em up!
You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up.
Z drugiej jednak strony zachowanie Tommy'ego jest bardzo negatywne i poniekąd pokazuje, że był tchórzem. Bowiem szef organizacji nie miał, mówiąc kolokwialnie, jaj, żeby zwolnić jednego ze swoich wspólników. Już sam ten fakt wydaje się być dla nas niezrozumiały, biorąc pod uwagę, że Tommy jest jedną z osób, która potrafi sama wybić całą armię ludzi. Podobnie sprawa wygląda patrząc na intencje Kena Rosenberga względem Tommy'ego Vercetti. Mężczyzna zgodził się pójść na odwyk, który na parę chwil odmienił go z powrotem. Ken Rosenberg cały czas był lojalny wobec swojego przyjaciela, a mimo to został zmieszany z błotem i odrzucony przez niego. Nie można oczywiście zapomnieć o tym, że Rosenberg szybko stał się zapatrzonym w siebie i swoje potrzeby narkomanem oraz alkoholikiem. Mężczyzna nie zdawał sobie sprawy z tego, że poza przyjemnościami trzeba mieć cały czas głowę na karku i pomagać swojej organizacji. No i tutaj takie pytanie podsumowujące, a mianowicie czy Ken Rosenberg zasłużył na to wszystko? Zostawiamy Was z tym pytaniem i czekamy na Wasze komentarze w sekcji do tego przeznaczonej, którą znajdziecie pod spodem. Tymczasem wraz z Marcinem dziękujemy za obecność, no i słyszymy się ponownie już niebawem. Hej!